Zaraz opowiem kawał dwa psy. Potem uronisz łzę lub dwie, a potem może przeprosisz sąsiada za to, o czym nie wie. Kiedyś usłyszałem ten kawał od pewnego Jana z Czerkies. No ale ten Jan z Czerkies oczywiście dużo lepiej opowiada ten kawał niż ja. Trudno, grajmy z tym, co mamy. Plum, plum, plum. Na wsi ludzie mieli rotweillera. Był tak spokojny, że po podwórku z kurami latał. Ale do czasu. Pewnego dnia ich spokojny pies przyniósł im w zębach psa sąsiadów, zaduszonego na śmierć. Postanowili, że nocą przywiążą go z powrotem sąsiadowi do budy. I jakby co, nic nie wiedzą. Rano sąsiad stoi przed budą i tępym wzrokiem patrzy na psa. Co się stało, sąsiedzie? A mój Azor wczoraj zdechł. Zakopałem go za stodołą, a ktoś mi go z powrotem do budy przywiązał. Plum, plum, plum. Co się tu wydarzyło? Kawały często opowiadają prawdziwe historie. Kaskada wydarzeń miała prawo się wydarzyć. A więc nieszczęście, Azor zdechł. Przypadek, rotweiller zabłąkał się u sąsiada na podwórku. Zew natury poczuł świeżo padniętego kolegę i go wykopał. Świetne ułożenie psa przynosi cenną zdobycz gospodarzom do domu. Strach sąsiadów przed gniewem sąsiada i opinią na wiosce? Przywiązujemy go z powrotem do budy. Poranny widok sąsiada? Współczucie. Dalsze ścieżki są nieznane. Możemy podejrzewać solidarną złość z sąsiadem, że jacy to teraz ludzie są. Lub subtelne dopytywanie. Sąsiedzie, a może wczoraj było wypite? Azor zdechł i tak leży od wczoraj i żadnego kopania nie było? A co ty zrobiłbyś na ich miejscu? Czekam na twoją wersję w komentarzu pod filmem.